Szanowni Państwo, doszły mi informacje, że w Baranowie ktoś rozpowszechnia kłamliwe informacje, że CPK będzie wykupywało ziemię po 5 czy 6 zł za metr kwadratowy. Jeszcze co gorsza, ja miałem coś takiego powiedzieć. No myślę, że to daleko idąca manipulacja. Ja w którejś z dyskusji użyłem jako przykładu takiej sytuacji, kiedy na przykład ziemia warta jest po 5-6 metrów kwadratowych, no to, że nie można jej wykupywać po 160 zł, tylko nieco mniej, ale nadal więcej niż jest ona obecnie warta. Dlatego chciałbym, podsumowując, jednoznacznie stwierdzić, tak naprawdę w tym momencie to nie wiemy, po ile te dobrowolne wykupy będą się dokonywały, bo to rzeczoznawcy będą wyceniać, natomiast na pewno zagwarantujemy takie warunki, żeby była to cena lepsza, bardziej korzystna. No i dobrowolny wykup też ma to do siebie, że jak ktoś uważa, że cena jest zła, nie chce sprzedać, no to nikt go nie zmusza i oczywiście do sprzedaży nie dojdzie. Naszą intencją jest, jeszcze raz powtórzę, zaproponowanie lepszych warunków wykupu. Rada Społeczna otrzymała proponowany przez nas projekt ustawy budujący te mechanizmy dobrowolnych wykupów. Wiem, że będą do tego projektu jakieś uwagi, my też je rozpatrzymy. Koniec końców myślę, że będzie sytuacja, jak to mawiają Amerykanie, win-win, w której wszystkie strony będą zadowolone. I jeszcze raz powtórzę, nie ma żadnych planów wykupów po 5 czy 6 zł za metr kwadratowy. To chcę, żeby było absolutnie jasne.